Witam na konferencji prasowej.
Poproszę. O.
Pytania do Wiktorii dzisiaj.
Dobrze, to witamy na konferencji prasowej przed jedenastą kolejką Betclic drugiej ligi, w ramach której zmierzymy się tym razem na wyjeździe z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Jak zawsze jest ze mną trener Tokarczyk. Przejdziemy sobie do, do zadawania pytań od dziennikarzy. Panie trenerze, jak Podbeskidzie się, jak, jakiego Podbeskidzia się pan trener spodziewa w tym meczu?
Podbeskidzie to jest jeden z bardziej jakościowych zespołów pod kątem jakości kadry. W strukturze podobnej do nas trzy cztery trzy, natomiast spotkamy się pierwszy raz z jednym elementem, mianowicie chodzi o bardzo obniżone wahadła w fazie budowy. Większość zespołów, z którymi graliśmy dotychczas, te wahadła trzyma na wysokości, nastawione na atak przestrzeni, wbiegnięcia za linię obrony. Tutaj wahadła mają inną rolę, próbują wciągać przeciwnika, tworzyć przestrzeń dla dziesiątek i, i dziewiątki, żeby oni mieli po prostu więcej przestrzeni do atakowania. Na pewno jest to, jest to kwestia, z którą będziemy się musieli w przeciągu całego meczu mierzyć, bo to będzie dla nas wyzwanie w kontekście obrony niskiej, natomiast mamy na to odpowiednie narzędzia, jak się temu przeciwstawić. To jest jedna, jedna z takich rzeczy. Druga, druga rzecz to właśnie ci jakościowi zawodnicy, szczególnie w formacjach ofensywnych. Szumilas, który, który będzie grał odwróconą dziesiątkę, szukał zejścia do środka z finalizacją, bardzo dobra lewa noga. Młody Bartosz Martosz, który też ma bardzo dużo w sobie jakości, takiej niekonwencjonalnych, takich niekonwencjonalnych zagrań. Napastnik Górski, który, który zawsze, zawsze w każdym sezonie jest groźny, stwarza, stwarza spore zagrożenie. Także mm, na pewno mecz, który będzie wymagał od nas pełnego skupienia, zaangażowania, wysokich standardów na przestrzeni dziewięćdziesięciu minut plus doliczony czas gry.
Jak wyglądały ostatnie jednostki treningowe Warty? Skupialiście się na poprawie ogólnych elementów, czy było dużo kwestii ukierunkowanych na Podbeskidzie?
Jest to nasz kolejny mikrocykl, już któryś, więc my też mamy wypracowane pewne mechanizmy, pewne, pewne rzeczy, które są stałe w tym mikrocyklu, pewne rzeczy, które się zmieniają, natomiast mm, mamy już określone swoje standardy i na nich się skupiamy. Jest miejsce, gdzie rozwijamy swój model gry w mikrocyklu, jest miejsce, gdzie skupiamy się na, na przeciwniku, e, także myślę, że jest to dosyć dobrze z, z, Balansowane i nie odbiega jakoś strukturą ten mikrocykl od poprzednich. Oczywiście te mikrocykle mm, są zależne od ilości dni, natomiast które, do które mamy na, do dyspozycji, natomiast mm, to są takie rzeczy, które, które my dopasowujemy pod kątem właśnie długości mikrocyklu.
Zanim przejdziemy do pytań od y, dziennikarza Pietrzykowskiego, muszę się zapytać o stan kadry. Jak on wygląda?
E, coraz lepiej. E, Szymek Michalski jest już brany pod uwagę do, do kadry. Tak naprawdę zostało nam, e, zostało nam trzech kontuzjowanych graczy. To jest Artur Garza, który, który jest coraz bliżej, natomiast tu jest potrzebne jeszcze troszkę, potrzebne jeszcze troszkę czasu. E, Igor Kornobis, myślę trzy cztery tygodnie i będzie powoli już wracał do treningu zespołowego. No i Bartek Wiktoruk, który, który wiadomo, którego czeka dłuższa rekonwalescencja.
Dobrze, dziękuję. I teraz pytania od y, Krzysztofa Pietrzykowskiego. Dzień dobry, trenerze. Zanim zaczniemy rozważać same tematy zbliżającego się meczu, chciałbym pogratulować zwycięstwa w ostatnim meczu oraz zapytać, co się stało w Pucharze Polski.
Mm, przegraliśmy.
Nie da się ukryć.
<laughs> Przegraliśmy w Pucharze Polski, natomiast no, przede wszystkim e, no to jest piłka nożna i, i trzeba uznać wyższość rywala. Widocznie zrobiliśmy za mało, żeby awansować, za, żeby awansować dalej, natomiast uważam, że zespół zagrał na dobrych standardach, natomiast, natomiast przeciwnik również był mocny, miał swoje sytuacje, swoją określoną jakość, swój styl gry, no i zwyciężyli. Także taka jest piłka nożna i, i nie uważam, żeby, żeby to było coś bardzo złego. Oczywiście chcieliśmy przejść dalej, natomiast graliśmy na własnych warunkach. Uważam, że mogliśmy mieć podniesioną głowę po tym meczu i e, przystąpić z pozytywnym nastawieniem do kolejnego. Zresztą ten kolejny ze Stalą Stalowa Wola był bardzo, bardzo dobry w naszym wykonaniu. Myślę, że w obrębie tych, to była dziesiąta kolejka tych dziesięciu meczów w lidze grali, to był najlepszy przeciwnik, z którym graliśmy, stworzył nam najwięcej, najwięcej problemów, natomiast zespół sobie fantastycznie poradził i, e, i trzy punkty zostały w Poznaniu, zresztą bardzo zasłużenie.
Dziękuję. Ogólnie lecimy dalej. Ogólnie warto wspomnieć, że najbliższe spotkanie jest z Podbeskidziem Bielsko-Biała, która dwa ostatnie mecze przegrała. Co więcej, były to zespoły słabsze od samego Podbeskidzia i tutaj pytanie, czy daje Wam to nadzieję na łatwiejsze spotkanie niż poprzednie?
Nie podchodzimy tak do tego, nie zastanawiamy się, czy to będzie łatwiejsze, czy trudniejsze spotkanie. Na to nie mamy wpływu, mamy wpływ na siebie, mamy wpływ na swoje, swoje standardy i wierzę, że jeśli będziemy je utrzymywać na tym poziomie, poprawiać pewne rzeczy, to, to będziemy wygrywać. Podbeskidzie to bardzo jakościowy zespół. Podobna struktura zespołu jak, jak Stali Stalowa Wola, czyli bardzo mocna ofensywa, również trzy cztery trzy, więc możemy się spodziewać troszkę podobnego meczu.
E, z bardzo trudnym przeciwnikiem, mocnym kadrowo, więc my znowu musimy przez pełen okres meczu być bardzo skupionym, skoncentrowanym na swoich zadaniach i e, być taką najlepszą wersją siebie w jak najwięcej momentach.
Kolejne pytanie. Dziękuję. Czy, y, czy nadal przygotowujecie się w ten sam sposób do meczu z Podbeskidziem, co z poprzednim rywalem? Czy dajecie sobie więcej odpoczynku i wiary w dobro drużyny, a nie same zagrania taktyczne?
Tak jak mówiłem, ten mikrocykl jest tak ułożony, że jest miejsce na, jest miejsce na rozwój naszego modelu gry, jest miejsce na pracy nad e, rywalem, jest miejsce, jest miejsce na mm, formę pracy nad taką spójnością, czy, czy troszkę, żeby głowa odpoczęła, natomiast nie dajemy sobie przestrzeni zbyt dużej albo za dużej do odpoczynku, no bo mamy do wykonania pracę. Jest dopiero jedenasta kolejka przed nami. Po dziesięciu kolejkach nikt jeszcze nie awansował, nikt jeszcze nie spadł, e, nikt się jeszcze nie utrzymał, więc my po prostu musimy robić punkty i nie chcemy obniżać swoich standardów, chcemy cały czas być skupionym, cały czas być czujnym, cały czas pracować na tym samym, na tym samym poziomie e, jakości i skuteczności. Także mm, myślę, że mamy jeszcze dwa miesiące ligi i, i to jest okres ciężkiej, wytężonej pracy. Musimy być na to gotowi. Wiem, że piłkarze są na to gotowi i sztab, także z takim samym entuzjazmem podchodzimy do każdego tygodnia, jak, jak poprzednimi, e, przed poprzednimi meczami.
Tutaj jest pytanie o analizę przeciwnika, ale to już na początku trener poruszył. Przechodzimy do pytań od kibiców. Pierwsze pytanie od Badzia. Badzia? Badziu. Trenerze, pomimo że to piłka i jeszcze wszystko jest możliwe w tym sezonie, awans, spadek, to bardzo dziękuję, bo dzięki trenerowi odzyskaliśmy radość z oglądania gry zielonych.
Bardzo miło mi to słyszeć. Uważam, że to jest rola całego zespołu, robota całego zespołu i cieszymy się, że, że jest taka opinia. Mamy nadzieję, że będzie taki cały sezon, chociaż jesteśmy świadomi, że teraz jesteśmy na fali, mamy bardzo dobrą serię meczów bez porażki, cztery zwycięstwa ligowe z rzędu, natomiast y, musimy być świadomi, że mogą przyjść trudniejsze momenty, mogą przyjść porażki i ważne jest, żebyśmy wtedy byli wszyscy razem i, i szli w jednym kierunku. Mówię tutaj o całym środowisku piłkarzy, sztabu, klubu, kibiców. To jest wszystko bardzo ważne, żebyśmy cały czas wtedy wierzyli w proces, drogę, którą idziemy i, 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 i cały czas szli w jednym kierunku. Czy jest dobrze, czy, czy, czy też będzie, mam nadzieję, że nie, ale jeśli będzie źle, no to, no to wtedy również.
Dobrze. Pytanie od Licha.
<laughs> Jaki jest pomysł Warty na rozegranie piłki od bramki? Rozklepać całą drużynę przeciwnika podaniami po ziemi, rozklepać część drużyny przeciwnika i posłać piłkę do smoka, a może jak najszybciej posłać piłkę do smoka, który z czasem będzie niezniszczalną ścianą dla wrogów.
Tu się trochę czuję jak w Milionerach, bo mam A, B, C, D. D nie mam, ale A, B, C do wyboru, <laughs> także nie wiem, która odpowiedź jest poprawna. A mówiąc całkiem poważnie, no to e, mamy kilka wariantów i to jest zależne od kilku czynników, od momentu w meczu. Bardzo ważne jest zarządzanie meczem e, przez zawodników i też przez sztab z ławki. Mm, bardzo ważne jest to, w jaki sposób przeciwnik się zachowuje. Mm, więc myślę, że mamy tutaj kilka wariantów i mamy pomysł na krótkie rozegranie, mamy pomysł na długie rozegranie w przestrzeń za linię obrony, mamy też pomysł na rozegranie e, na konkretnego zawodnika, także e, tych wariantów jest sporo i, i myślę, że jakby tutaj dobór wariantu, no to, to jest przemyślana decyzja, przemyślana decyzja, biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki.
Dobrze, tutaj wyraz troski. Michał Smuczyński. Nie strzelił przez cały wrzesień bramki. Czy powinniśmy się martwić? Doceniam jego pracę przy próbie przyjęcia i przytrzym- przytrzymania piłek, a po cichu liczę, że włączy się do walki o koronę strzelców. Uśmiechnięta buźka.
Myślę, że nie mamy powodów do, do zmartwień, wręcz przeciwnie, możemy się tylko cieszyć, bo on, jak i, jak i choćby Stanek i Tondi w ka- z każdym treningiem rosną i są coraz to lepszymi zawodnikami. I oczywiście mm, bra- napastników definiują bramki. Jeśli spojrzymy tylko na to w ten sposób, mm, no to nie powiem, że jest mało strzelonych tych bramek przez Smoka, ale pewnie kibic by sobie życzył więcej. Natomiast ja jako trener i, i też taka osoba, która bardzo wierzy w moich piłkarzy, widzę, widzę ten proces i widzę, w jaki sposób on się rozwija i zmienia na boisku. I to, co tutaj napisał Lik, czyli to, ile on daje drużynie w momencie, w de-, kiedy jesteśmy w defensywie, ale także w momencie, kiedy budujemy, mm, to jest bardzo dobra robota, więc jakby oceńmy go szerzej i myślę, że nie mamy powodów do zmartwień, więc wręcz przeciwnie. Mm, Michał jest dosyć pokornym zawodnikiem, który jest nastawiony na ciężką pracę, na, na słuchanie, na chęci bycia, bycia coraz lepszym i myślę, że najgorsze, co byśmy mogli teraz zrobić, to nakładać jakąś zbędną presję na to, że muszą być już tutaj br-, te bramki. E, nasz zespół, to jest taka moc naszego zespołu, że te strzelanie bramek nie rozkłada się tylko na jedną osobę, tylko kilka osób, e, bierze to na siebie i w ostatnich dwóch spotkaniach ligowych zdobyliśmy sześć goli, strzelały dziesiątki, strzelały, strzelali wahadłowi, e, strzelił Wojcin po stałym fragmencie, także rozkłada się to na kilka, kilka osób, co uważam, że jest tylko i wyłącznie plusem w kontekście takiej naszej mm, siły i mocy ofensywnej zespołu.
Dziękuję. Część graczy wystąpiła w meczu rezerw, to po to, by pograli trochę przed ewentualnym wystąp- występem w najbliższym meczu, a może jest to przesunięcie do rezerw na dłużej.
Nie jest to przesunięcie na dłużej, bo ci zawodnicy cały czas funkcjonują z nami w mikrocyklu treningowym. Jest już taki moment sezonu, że część zawodników po prostu nie miała możliwości grania, więc te zejścia do drużyny rezerw też są wartościowe i dają, utrzymują taką płynność, przygotowują tych zawodników do kolejnego mikrocyklu. Więc myślę, że to jest taka wartość, a poza tym zespół rezerw jest również dla nas z perspektywy klubu ważnym, ważnym zespołem i też zawodnicy pierwszego zespołu schodząc tam, e, idą tam, żeby, żeby po prostu pomóc i też muszą być tego świadomi, że wchodząc do drużyny rezerw muszą, e, pokazywać określoną jakość, e, muszą od siebie wymagać, nie mogą obniżać standardów, no bo też walczą o siebie, o swoją, swoją pozycję w pierwszym zespole, a to jest doskonała okazja, żeby pokazać się z dobrej strony.
I na koniec, jak konferencja, to z Piotrem czy z Wiktorem?
Tu niestety muszę użyć słynny pomidor. <laughs> Także pomidor.
Znaczy, my znamy odpowiedź na to pytanie, ale nie możemy głośno powiedzieć.
Nie możemy mówić, żeby się Piotr nie obraził.
Dobrze. Z tematów organizacyjnych mecz sobotni z Podbeskidziem będzie transmitowany w aplikacji T V P Sport. To tyle z pytań, tyle z dzisiejszej konferencji. Dziękujemy.
Co to jest za kombinacja?
Jak wiemy,
Co to jest?
no właśnie tutaj mamy drugą część konferencji. Chcielibyśmy, znaczy ja bym chciała w imieniu całego klubu pogra- pogratulować drugiej córy i żeby też starsza siostra nie czuła się pokrzywdzona, też mamy tutaj dla niej drobny upominek, drobny upominek i jeszcze raz dużo zdrówka.
Ojejku. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Drobny upominek. To bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję wszystkim, wszystkim w klubie.
I jeszcze raz dużo zdrówka dla żony, dla córek, no i dużo cierpliwości.
Bardzo dziękuję. Bardzo mi miło. Na pewno się Laura ucieszy, no bo rowerek to tak jak tata, to, to i córka. Także dziękuję bardzo.
<laughs> Już wiemy po wczoraj, że <clears throat> rower tak.
Dziękuję.